Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Wszystkich moich cudownych subskrybentów, moich widzów, jak również tych, którzy gdzieś tam nie bardzo chcą mnie oglądać, a jednak oglądają. Słuchajcie, kochani, na początku nauczyłam się troszeczkę już, więc na początku zapraszam wszystkich, którym się podoba mój kanał, moje filmiki, do subskrypcji mojego kanału oraz do łapek w górę i tylko łapek w górę. Jak ja to zawsze mówię, <sighs> łapki w górę i tylko w górę. Słuchajcie, jest tak gorąco, że nie mogę oddychać. Jak włączę wiatrak lub klimę, to nie będę mogła gadać. A jak nie będę mogła gadać, no to już w ogóle. Słuchajcie, przede wszystkim dziękuję Wam serdecznie za cudowne komentarze. Jesteście niesamowici, wspaniali ludzie, których naprawdę tak brakuje na świecie. W ogóle brakuje chyba w życiu każdego, bo gdzieś ci dobrzy ludzie są rozsiani po całym świecie i tak w jednej grupie to rzadko ich spotkać. Co chciałam powiedzieć jeszcze na dzień dobry, chociaż już jest około 13. Mamy 10 lipca 2023 roku, bo ktoś mi gdzieś zarzucił, że te filmiki były nagrywane 20 lat temu. Słuchajcie, 20 lat temu to byłam piękna i młoda. No i nie było takiego internetu przede wszystkim. Nie mieliśmy takich luksusów, nie było takiego internetu, nie było takich możliwości, nie było w ogóle takich produktów, niczego. Ale było fajnie, wiecie, chodziliśmy gdzieś po cmentarzach, graliśmy na gitarze, śpiewaliśmy, cieszyliśmy się tym, co mieliśmy dostępne. Więc słuchajcie, dzisiaj mam Wam do zaprezentowania naprawdę fajną, fajną rzecz. I to jest znowu polecajka ode mnie, ponieważ to są bardzo fantastyczne produkty, 100% bio i już Wam je pokażę. Uwaga, tam, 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 tam. Proszę bardzo. Cudowne produkty do pielęgnacji ciała, 100% wega. Nie ma tutaj nic, do czego można by się było doczepić. Fajne są, no powiem Wam, ja jestem zachwycona, ponieważ poleciła mi je pani po prostu w sklepie. Jak wiecie, ja nie mam czasu śmigać gdzieś tam po internecie, szukać informacji. Oczywiście sprawdzam, czy są to produkty dobre, czy złe pod względem właśnie składników, jak i również, wiadomo, kochamy zwierzęta. Ja jestem zwolenniczką produktów, które nie testowane są na zwierzętach, ponieważ kocham zwierzaki, mam ich sporo. Zaraz Wam pokażę, bo mam tu i psa, i kota, siedzą, gapią się na mnie, bo w ogóle nie wiedzą, co się dzieje, że jestem na przykład jeszcze w domu. Słuchajcie, beBio Cosmetics. Świetna naprawdę rzecz. Jest też polecana, tylko ja powiem Wam, jestem naprawdę ciemnota, jeżeli chodzi o pewne rzeczy.
Nie wiem, czy ja mogę to wszystko Wam tutaj mówić, czy to nie jest gdzieś chronione prawami autorskimi, ale myślę, że moje spostrzeżenia na temat tego produktu to mogę powiedzieć. Są super. Polecam, naprawdę. Słuchajcie, otwieram je przy Was, nowe. Ja już sobie gdzieś tam próbowałam. Słuchajcie, pokażę Wam, jak wygląda żel pod prysznic. Jest biały, przezroczysty przede wszystkim, bez jakichś tam barwników. Wszystkie produkty, które się w nim znajdują, są naturalne, olejki, nie olejki, woda kokosowa. Słuchajcie, znowu przecudnie pachnie. Ojej, pochlapałam się, ale to nic. Pachnie takim właśnie przecudną słodkością, maliną, ale nie za bardzo słodko. Dla mnie jest fantastico. Bardzo fajnie się nim myje, no nie byłam przygotowana na to, że się akurat nim troszeczkę pochlapię, ale słuchajcie, pachnie jak prawdziwy perfum. Uwielbiam w ogóle takie perfumy też, o którym Was już opowiadałam i tam co trochę mnie zlinczowaliście, no ale to tam inne osoby, ale uwielbiam takie zapachy. Są to zapachy nie za bardzo słodkie, nie mdlą, a jednak no, pobudzają we mnie jakieś tam poczucie takiego komfortu, że jest super, że jest piękny dzień i on jest taki właśnie malinowo, świeży, no przepiękny. Polecam przynajmniej przejść się do Hebe, spróbować. Jest to seria reklamowana dla sportowców, czyli dla ludzi aktywnych. No to coś dla mnie. Pomimo, wiecie, moich problemów zdrowotnych, dalej ćwiczę. Co prawda teraz ten tydzień nie byłam na zajęciach, ale już od dzisiaj postanowiłam, że będę już przygotowywać się w domu do treningów i od przyszłego tygodnia znowu zaczynam pełną parą. Muszę się zapisać właśnie w tym tygodniu na zawody razem z Fabien i chcę to jakoś ugryźć. Słuchajcie, dla trudnego nic trudnego, a poza tym jak nie spróbuję, to nie będę wiedziała, a ja potrzebuję takich bodźców, które mnie gdzieś tam pchają, żeby wciąż gdzieś iść do przodu, pomimo tego, po co ty to robisz, a za stara jesteś, a przecież ty nie masz siły, no a kto cię puści tam i w ogóle, i no gdzie ty, no i wiecie, ja w ogóle żyję w takim świecie, nie wiem, chyba ja to mówię w jakimś przeklętym miejscu, albo nie wiem, może ktoś coś puścił zamiast kowida, to jakaś wredność, bo powiem Wam, że spotykam się, im więcej ja się cieszę moim życiem, im więcej staram się pokonywać te trudności, które mnie spotykają, im więcej ja chłonę każdy dzień, tym bardziej ktoś mnie tam gnębi. No ale wiecie, jak już coś wyćwiczę, bo mam w planie dzisiaj, jutro właśnie wymyśleć sobie układ, bo wszystkie układy wymyślam sama, Fabien też. No i przyda nam się na pewno, słuchajcie, taki żel pod prysznic, bo niestety po intensywnym treningu, w taką pogodę, nawet włącząc sobie wiatraki czy delikatnie klimatyzację, no to niestety śmierdzimy jak stare skunksy. No i powiem Wam, to jest moja polecajka, naprawdę. Ja dzisiaj się w nim normalnie jeszcze ze dwa razy wyszoruję, bo mam jeszcze dużo spraw. I wtedy powiem Wam, jak on się pieni, jak on się zachowuje na ciele, bo słuchajcie, po prostu nie używałam go jeszcze. Mam tam w łazience drugi zestaw, ale widzę, że chyba mój synuś, no i nie wiem, pewnie Fabian już tam wypaćkali całe opakowanie. Ale słuchajcie, tak jak pachnie, no to nie trzeba po nim po prostu się perfumować. To jest właśnie ten typ zapachu, który ja uwielbiam. Taki świeży, bardzo świeży, ale też taki właśnie pobudzający moje zmysły, że ja go chcę. Czyli taka właśnie gdzieś świeżość malinowa, może troszeczkę taka słodkościowa cytrynka. Powiem Wam, dla mnie to jest po prostu idealny zapach, jak w ogóle pinki, pinki, wiadomo, co prawda ostatnio nie bardzo jest się jak ubrać, bo w taką pogodę to już w ogóle najchętniej by się poszło w gaciach i w staniku. To jest moja polecajka. Zaraz Wam o nim coś też powiem więcej, bo sobie przygotowałam materiał na drugim telefonie, ponieważ wiecie, jest tyle tego, nie chciałabym coś przekazać źle. Ale zanim Wam jeszcze coś przeczytam, to mam dla Was bardzo fajną niespodziankę. Takie samo pudełeczko, taki sam kolor i co? I mamy balsam do ciała. Słuchajcie, i balsam sobie zaraz spróbuję. Polecam jeszcze raz. Cudowna rzecz. No powiem Wam, tylko się myć, kąpać. <laughs> Bez tego też. Robię dzisiaj bardzo krótki filmik, ponieważ muszę lecieć do innych spraw. Postaram się zrobić tego live'a, którego Wam obiecałam. W sobotę mamy w poniedziałek, słuchajcie, no nie wyrabiam technicznie i siłowo. I teraz patrzcie, tu mamy pod prysznic lub do wanny, no bo to, że piszę pod prysznic, to nie znaczy, że nie możemy go użyć w wannie, prawda? No bo też spotkałam się z czymś takim, że jak ktoś mi powiedział żel pod prysznic, no to tylko pod prysznic. Nie, możemy nim umyć się i w wannie, pod prysznicem, możemy sobie umyć nim rączki. Słuchajcie, generalnie to jest coś do mycia, tak? Czyli kiedyś to się nazywało mydło. No a teraz mamy tego tyle, że ciężko jest się odnaleźć, ale generalnie wiemy, że to jest do mycia ciała. I powiem Wam, polecam. 100% wega, zero jakichś tam składników, które są niepotrzebne, nie testujący na zwierzętach. Tu z tyłu nawet mamy takie króliczki narysowane, zaraz Wam pokażę na tym produkcie. Pyk, pyk, pyk. No i mamy, tadam! A tu mamy, tak, Tak, jest balsam do ciała. Słuchajcie, ja ostatnio coś muszę okularki sobie zapodać. No, nie ma okularków. Znikły, dobra. To nie będziemy czytać, będziemy mówić. I tutaj jest też taki zajączek, gdzieś go widziałam. O, tu. Przyjazne, tak, dla zwierzątek, bo jesteśmy przeciwni krzywdzeniu zwierząt. No i słuchajcie, skład też jest fantastyczny, ponieważ jest na 100% naturalny, zawiera wodę kokosową, z tego co pamiętam, bo niestety nie dowidzam, ale zaraz zobaczymy, co tutaj jeszcze my mieliśmy. No tak. Co my tu mamy? O, tu nawet jest napisane, słuchajcie, że nie podrażnia skóry. Jest przeznaczony właśnie dla ludzi, którzy prowadzą życie aktywne. No, jest świetnie. Skóra będzie pięknie miękka i nawilżona. 99,4% składników pochodzenia naturalnego. I powiem Wam, że ja jestem za tym produktem. Zaraz go otworzymy, zobaczymy. Jeszcze chciałam Wam tylko powiedzieć, co to jest certyfikat PETA. Bo moje dziecko stwierdziło, że PET, no to taka, nie wiem, szluga, taki kawałek papierosa. Co prawda my wszyscy nie palimy, nie pijemy, nie używamy narkotyków. Staramy się prowadzić zdrowy tryb życia. Ale jednak gdzieś tam to skojarzenie było. Mama, co ty gadasz, jaki PETA, PETA to pet na ziemi. Ja mówię, nie dziecko, PETA to jest taka organizacja, Międzynarodowa Fundacja Walcząca o Prawa Zwierząt. I tam właśnie na tej stronie co jakiś czas pojawia się taki raport, z którego ja korzystam. I słuchajcie, jeżeli to są gdzieś jakieś, ktoś ma lepsze informacje na temat właśnie tych różnych składów i tak dalej, no to ja bardzo chętnie przeczytam, ponieważ wiecie, ja nie jestem Bogiem, ani omnibusem, ani jakimś tam supermocy nie posiadam, więc ja wszystko też czytam. To nie jest tak, że ja sobie i wszystko mam tu. Nie, to też wymaga ode mnie jakiejś tam aktywności. I słuchajcie, jeżeli ktoś ma informacje dotyczące pewnych rzeczy, czy kosmetyków, czy tam w ogóle czegokolwiek, to jeżeli mi podrzuci linka, ja to przeczytam oczywiście, tylko wiecie, to ja po prostu mówię oficjalnie, że to jest moje zdanie, moja opinia, ja nikomu nie narzucam, czego ma używać, co ma używać. Słuchajcie, mam mnóstwo znajomych, którzy używają L'Oreala na przykład. To jest bardzo popularna marka, ale to będzie inny filmik i <laughs> nie hejtujcie mnie od razu, tylko posłuchajcie, bo myślę, że problem powstał gdzieś tam we wcześniejszym filmiku, bo nie słuchaliście mnie do końca. Ale to teraz jest nieważne. Słuchajcie, mamy tak.
Mamy tutaj wodę kokosową, sól morską, mamy sok z liści aloesu, mamy kompozycję zapachową również z kwasu cytryny. Mamy tutaj, słuchajcie, no pełną taką, powiem Wam, pełny pakiet natury. Plus olejki, oczywiście też naturalne. I co ja mogę Wam więcej powiedzieć? Słuchajcie, no jest fantastyko. Jeżeli ktoś życzy sobie skorzystać, to zapraszam, bo jest fajne. Ja lubię takie właśnie słodkie zapachy. Nie polecam tylko dla kobiet, polecam również dla mężczyzn, jak i takich starszych dzieci. No słuchajcie, no przecież moje dziecko też ma 9 lat i uwielbia. No właśnie widziałam w łazience, że uwielbia, bo już go nie ma. Ale teraz słuchajcie, sprawdzimy ten balsam do ciała. Słuchajcie, co on jeszcze zawiera, co jest fajne. Dlatego jest przeznaczony też dla ludzi aktywnych, ponieważ zawiera co? No słuchajcie, hyaluro. Ja tego nie wypowiem, wiadomo, hyalurin, bio, reca, matko, wiecie co, ja to na polskim języku połamię język, nie będę tego prostować. Boże, bioregeneracja. Widzicie, ja bez okularów nie widzę i przepraszam Was serdecznie, ale nie będę ciąć filmików, bo nie umiem. Więc słuchajcie, mamy hyalurin tutaj w tych produktach, bioregeneracja, ale przede wszystkim mamy naturę. I teraz słuchajcie, patrzymy balsam, bo ja jeszcze go nie oglądałam, bo go nie używałam. Zwariowałem, wszystko miała zaraz używać. No wygląda to o tak. I kładziemy, bo ja to teraz też pierwszy raz testuję. No i przede wszystkim ja muszę powąchać. No powiem Wam, mniej intensywny zapach niż żel pod prysznic, ale konsystencja jest super, bo znowu jest bardzo szybko wchłania się. Widzimy to, prawda? Więc słuchajcie, co oznacza balsam do ciała? Dokładnie to, co mówi balsam do ciała. Wy możecie się, jak to się mówi, po sufit i po szyję nim wysmarować. Nie jest tak intensywny zapach, słuchajcie, jak na żelu pod prysznic. Ale pachnie tak samo pięknie. Dopiero o tutaj wziąłem większą ilość. Słuchajcie, aż się tu posmaruję, bo mnie wczoraj tak przypiekło słońce, że po prostu aż niezdrowo. Był tak gorący dzień, że to chyba był jeden z najgorętszych dni tutaj u nas. Jeszcze sobie troszeczkę weźmiemy. O, słuchajcie, tu jest taki aplikatorek, tak? Też się fajnie nim nakłada. No, kojąco bardzo wpływa na mnie, bo mam bardzo poparzoną skórę. No i słuchajcie, pachnie jak mój ulubiony perfum.
Ach, ale powiem wam, ulga. No, śliczny jest. To jest moja polecajka na dzisiaj. Oczywiście powiem tak, nie musicie tego kupować. Możecie sobie iść tam do sklepu, nie wiem, czy to tam są jakieś możliwości sobie spróbowania, czy nie. Fajna rzecz, ponieważ jest naturalna, przyjazna dla natury, przyjazna dla zwierząt. Nie musimy się obawiać, że zrobimy coś źle, że ktoś tam komuś krzywdę zrobił, bo my kupiliśmy sobie jakiś tam żel pod prysznic i balsam do ciała. Jest polecany też przez Polską Gwiazdę Sportu, ale ja nie będę używać imion i nazwisk. Ja będę dzisiaj waszą gwiazdą sportu i zapraszam wszystkich również do takiego żywego trybu życia, zdrowego trybu życia, korzystania z każdej chwili, bo słuchajcie, ja też już mam swój wiek i powiem Wam, że nikt mi tego nie powiedział wcześniej. Bądźcie sobą, akceptujcie innych i bądźcie szczęśliwymi ludźmi. A cały ten pakiet, tak jak mówię, beauty, nie polega tylko na tych kosmetykach. Będzie o tym druga część. Postaram się znaleźć czas jak najszybciej. A to jest moja polecajka. Słuchajcie, są cudowne, pięknie pachną, są naturalne. No i powiem Wam, czuję, że bardzo ładnie mnie nawilżają. A patrzcie, jaki fajny triczek, nie? Cyk, cyk, cześć. <laughs> Słuchajcie, i tu powiem Wam, nie jest tłusty. Ja nienawidzę tłustych produktów. O, ale pachnie. Super, naprawdę. Jestem zadowolona, że dziewczyna, a propos koleżanka mojego syna z klasy, tam gdzieś wcześniej, pracująca teraz w Hebe, od razu jak mnie zobaczyła, to mówi: Pani Agnieszko, mam coś dla Pani, niech Pani zobaczy, jest w promocji. Super rzecz, naturalna, pięknie pachnie, różowa. No i powiem Wam, że w ciemno kupiłam. Bardzo jestem zadowolona teraz, że to kupiłam. Jest ten pod prysznic. To już nie postawię w łazience, tylko sobie gdzieś tam go, bo też bym chciała <laughs> się w nim umyć. Balsam jest również super, nie jest tłusty, więc nadaje się też również na te takie gorące dni. U nas jest tragedia. Jeżeli chodzi o temperaturę, dla mnie jest tragedia. Ja kocham ciepło, ale gdzieś, słuchajcie, to jest dla mnie przegięcie z tym ciepłem i nie wiem, moje zwierzaki po prostu sobie śpią. Mają w nosie to ciepło, bo zwierzęta generalnie lepiej znoszą te ciepło. Słuchajcie, serdecznie Was pozdrawiam.
Kocham wszystkich ludzi, nieważne, czy dobrych, czy złych, ale tych dobrych na pewno bardziej. Powiem Wam, z kilkoma osobami tam się tak zaprzyjaźniłam i oczywiście zapraszam do subskrypcji. Komentujcie, pytajcie, zaproponujcie może mi coś, co byście chcieli zobaczyć, no bo ja tak generalnie powiem Wam, uczę się tego całego show, bo ja to umiem robić show, ale na scenie, gdy tańczę, pokazuję jakąś tam opowieść, bo każdy mój filmik, gdzie tańczę, jest związany z pewną rzeczą w moim życiu, znaczy rzeczą, sytuacją. I powiem Wam, to nie jest tak, że sobie wychodzę i tańczę, ja zawsze mam jakąś historię, którą opowiadam. No, nie każdy wie jaką <laughs> oczywiście, ale wiecie co, jest niesamowita rzecz, którą daje mi kontakt z Wami, pomimo tego ekranu. I to jest cudowne. Cieszę się z każdego komentarza, nawet z tych takich negatywnych też ich nie kasuję. Powiem Wam, nie kasuję, niczego nie unikam. Staram się rozmawiać, bo uważam, że każdy ma prawo wyboru, każdy ma prawo myśleć swoimi kategoriami w życiu. Ja dziś zawsze mam problem z tym, bo jestem bardzo indywidualną osobą. Nawet moja mama mówi, że już powinnam się zmienić, ubrać drugą spódnicę i zacząć robić na drutach, bo w moim wieku to już nie wypada w ogóle to, co ja robię. Ale słuchajcie, ja kocham to, co robię. Dla mnie najważniejsze jest to, żeby być szczęśliwą, bo wiecie, nie każdy w życiu może być szczęśliwy i każdy z nas ma problemy, a to, co robię, daje mi wiele szczęścia, pozytywnej mocy, energii. Czasami sobie myślę, naprawdę, siadam sobie na kanapie, mówię, o Matko Święta, to już chyba nie dam rady. No ale wtedy mam takich ludzi jak wy, czytam, o Agnieszka, Agnieszka, i wiecie co? I chce mi się żyć. I to jest najpiękniejsze w was, że na moim kanale jest taki wachlarz, pojawiają się subskrybenci, znikają, tak? Znowu się tam ktoś pojawia, znikają, ale powiem Wam, bardzo szanuję ludzi, którzy zostaną i docenią moją szczerość i indywidualność. Pozdrawiam Was serdecznie, kocham Was. Polecam. Piniuś, co tak śpisz? Co śpisz, tak? Śpisz sobie. No, ojejku, tak gorąco. A tu Felix śpi. Felix, gorąco, ale masz wielkie oczy. Tak? No tak jak Wam obiecałam, kociaki śpią, pieski śpią.
No powiedz coś, powiedz coś, no chodź, chodź, powiedz coś, chodź. Chodź, powiedz coś, ej. No niestety nie chcą. A tu przedstawiam Wam naszą Ashanti, ale Ashanti nie lubi towarzystwa. Ashanti jest bardzo indywidualna i no chyczy, krzyczy na wszystkich. Tak, Ashanti, gorąco tobie też, kochanie, tak? Ashanti jest Majkonem, ale już bardzo dojrzałym kotkiem, bo ma 10 lat. Reszta towarzystwa gdzieś się pochowała od słońca, więc następnym razem jeszcze został Adonis, piękny, biały Majkon. No niestety jest po wypadku i lubi się chować, śpi sobie tam, też ma 10 lat. No i co mam Wam powiedzieć? Jeszcze mamy pieska, który ma 16 lat i sobie tak też już, jak to się mówi, dożywa tej starości u nas. Był zawsze z nami. Mój syn miał 2 latka, jak po prostu go dostał i szczęśliwa jestem, że może z nami po prostu być aż do końca.